Pominięta.
Dobra, siema, siema, tutaj Tojfelus i dzisiaj kolejny odcinek z nowego trybu LEGO Fortnite.
<laughs>
Jak to jest? Expedition, tak, mamy tu ekipę i idziemy bić od razu, bez przeciągania.
Expedition! Ale gold.
Wybierzemy misję.
A, skoro...
A, Batman, ty musisz wybrać misję.
Siema.
Weź kwadrat, bo jesteś, no bo masz koronkę.
Ja? A ja się nie znam, co mam brać?
Obojętnie, obojętnie wybierz. Tą pierwszą, która się wyświetla, bierz. I tam, dobra. I za 30 sekund lecimy. Super.
Dobra, to musimy się rozgrzeć.
Tak, można się rozgrzać, mamy różne...
Dobrze, bo moja moc jeszcze 105 sekund musi i będzie.
Tak. Batman gra pierwszy raz, akurat ten tryb, więc zobaczycie z perspektywy też osoby, która nie grała.
Ale dostałem bronię od króla.
Ja dzisiaj spróbuję popolować na
A ktoś ma Batmana, ktoś ma Batmana! Batman obok mnie!
epickie bronie, które mogą wypadać z
Batman!
Ja
Chodź tutaj, Felus!
białych skrzynek.
pierdzielę.
Mam Batmana.
Dobrze, spokojnie, spokojnie.
Przepraszam.
No.
Sorry, YouTube Administration.
Nic nie szkodzi. Tak.
Jaki chłop się
<laughs> Także
No, bo to trzeba zawsze mówić o jakimś rasizmie. I wtedy YouTube odpuszcza.
zobaczymy. Dobrze, dobrze. Zobaczymy, jak to będzie w rozgrywce.
Batman! Nie wierzę! Batman?
Dobra, zobaczymy, jak pójdzie Batmanowi, czyli świeża krew.
Ale gold. Nie, no, jestem, wiecie, jestem potężny.
A ja poszukam dzisiaj skrzyneczek. Poszukamy w białych skrzynek, w których są epickie rzeczy. Może coś się uda znaleźć.
Proszę?
Kurde. A my jesteśmy razem w teamie?
Tak, powinniśmy być razem w czwórkę.
Tak.
Dlatego jesteśmy.
No ja jestem z Wiktorią. Siema, Wiktoria.
Może już dołączyliście czy jeszcze nie?
Ja jeszcze nie.
Zjem cię.
Ja będę ostatni.
Am, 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 am.
Nam się czytuje.
Którą ty sobie wybrałeś moc, Batman?
Ale łowca. Jestem. A moc? Ja nie wiem, jestem łowcą. To jest klasa.
Okej.
Moc?
Dobra.
Ja się nie...
O, taki królewicz.
Czekajcie. Ja poszukam skrzynki, ta jest słaba.
Dead! Ała!
Tam też jest.
A.
Wy zabijajcie i róbcie tam swoje.
Biję!
Tak, ja sobie poszukam skrzynek. Tak, już ktoś mnie bije.
Ała!
Gdzie ta skrzyneczka tutaj powinna być? Na dole chyba jest.
Atak na ruskich agentów!
A ta skrzynka też jest słaba. Ale nic.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Idziemy. Batman, ale cię proszę.
No, chcę, żeby był jakiś content.
Aha. Okej, dobra.
Suczek! Wlatuje mnie gwolo. O, tu jest jakiś szczur. Szczur.
Tam jest kolejna skrzyneczka. O, uratujemy kogoś.
Szczur dada, prawie. Szczur prawie dedą. Szczur dedą.
No i mamy białą skrzynkę. Zobaczymy, czy wypadnie epicki.
Zostawcie Manoika.
Co tu wypadło? Nie wypadło nic czaderskiego, no cóż.
A Tojfelus, a nie chodzi o to, żeby bić tych ludzi tutaj?
Tak, możecie ich bić, ale ja akurat w tym momencie chcę znaleźć skrzynki fajne, w których ma być nowy epicki lód, wiesz?
Kurde, mam jakieś kamienne pistolety plazmo. Ej, to jest nawet fajny tryb, powiem. Może nawet zacznę grać.
To podoba mi się, że tobie się podoba.
Czy, nie, jeżeli już, że zostawicie kod Batman Fans... Nie no, żartuję.
<laughs> No jak chcą, niech zostawią, no.
Kod Batman Fans Club Fortnite. Sorry, Tojfelus, wiem, że miałam poczekać chyba, ale...
Nic nie szkodzi.
Tak wyszło.
Wiedziałem, że nie wytrzymasz.
No.
Ktoś mnie bije znowu?
Ale wy wytrzymajcie i wpiszcie ten kod w sklepie Fortnite. A to my na tej całej mapie możemy bić.
Tak, na całej mapie. Gdzie jest ta skrzynka?
Ja nie muszę się trzymać z wami za jaja.
Nie, nie musimy się trzymać. Ja się nie trzymam właśnie z wami w ogóle, bo szukam skrzynek. O, jest druga, kolejna biała skrzynka. I co mi wypadło tym razem? O, mamy jakiś epicki talizman, więc zaraz go sobie założymy.
Zostawcie Manoika. Tojfelus, gadaj bardziej tak, bo trochę nudno gadasz.
Czajemy. No słuchaj, ja tu też próbuję, wiesz, że tu można umrzeć, nie?
No właśnie nie wiem, bo ja cały czas zabijam i mam te soczki lecą do fulla i no ja chwilowo nie czuję takiego, że mogę dadnąć. O kurde, to są wydry ruskie.
No okej. Co my tu mamy? Maksymalne zdrowie o 45. No i zakładamy.
Tojfelus, ja mogę jakieś rzeczy brać, bo mi się przydadzą.
Bierzcie, bierzcie sobie. Znaczy jak znajdziesz.
No po prostu może sprzedawać potem to. A ja będę w to dobry. To chyba jest tryb, na który będę grał. Jakby ja jutro to gram nocami i będę najlepszy.
No to słuchaj. To się przyda.
A nie muszę wrócić do obszaru misji.
No to nie wiem, gdzie uciekłeś.
No nie, bo byłem tam, gdzie ty, tylko poleciałem tam na górę.
Macie zadanie z przekaźnikami.
A to trzeba robić zadania?
No.
Tak, jest u góry 5 przekaźników.
Mogę po prostu bić tych no-name'ów?
Możesz też ich po prostu bić, jak masz ochotę.
Dzięki.
Ja na razie, wybaczcie, nie robię misji, tylko szukam skrzynek.
Wybaczcie, ja też nie robię misji, po prostu bawię się tą grą.
Gdzie ja tutaj? O, i też fajnie. Gdzie ta skrzynka będzie? Zgubiłem się trochę. O, ale
Ty, jakaś jaszczurka mnie atakuje.
a ja się zakręciłem niestety. A, tu jest ta skrzynka. Dobra, możemy otworzyć. O, jakieś pistoleciki wpadły.
Ale go niszczę.
O, może uratujemy sobie.
Tojfelus, a gdzie są jakieś skrzynki? Bo chciałbym coś otworzyć.
Na mapie, musisz na mapie znaleźć skrzynki.
A jaka tutaj jest? A tutaj jest mapa.
Tak.
O kurde!
No jak widać, na razie mi się tak nic ciekawego nie trafiło.
Tojfelus, a co, żebyśmy nagrywali na dwa ekrany?
Na dwa ekrany.
Że ja będę nagrywał ze swojego i ja mogę to potem zmontować. Tak plus minus. Bo byś musiał mi przesyłać.
Pomyślimy. Kiedyś może. Czekajcie, gdzie ta jest skrzynka?
Biorę to, biorę mod, mam mod. Może słabszy niż mam, ale mam mod, to najważniejsze, będę mógł to selnąć.
Zaraz.
Ej, byłem potem jeszcze jedną?
No, ja tu zrobię. Przywrócę łączność, coś, jakieś zadania trzeba porobić też. Czasami.
Ej, Wiktora, ty masz fajną moc.
Wiem.
Kurczę, nie ten domek poszedłem ograbić.
O kurde.
Nie do końca ogarniam tą mapę. Jejku, ale błądzę. To jest z tyłu gdzieś za mną. Jak dziecko we mgle. No dobra. To może będzie trochę dłuższy odcinek dzisiaj, bo się opierdzielam, jak widać.
Bo tu jest jakaś złota skrzynka. Co to jest?
Jak złota. A, złota. To okej, to otwórz sobie.
Chcę ją otworzyć.
No to otwórz ją.
Dajcie, zostawcie mi tą skrzynkę, chcę ją otworzyć.
No.
Ktoś mi ją zabierze, to go zjem. Nie, on był mocny. Ej, bo tu chyba serio się da dadnąć.
No tak, masz 3 życia. Jak umrzesz raz, to potem możesz się zrespić.
A, to nie, to akurat to myślałam, że jakby się miało jedno, to by było bardziej trochę sensowne.
Jak coś, zawracam.
Dobra. W takim momencie wyjście.
Wychodzi?
No powiedział, że zaraz wraca.
A, no to właśnie słyszałem, że nie wiem, jakby coś i to tyle. O, tankowi. Czy ja znalazłem coś mega dobrego.
Ja.
Tu powinna być skrzynka gdzieś jest. Ach, tu jest. No tak, prawie na niej stałem. Dobra. Rozwalimy tych gości. Dobra, czas tu chyba porobić misję, bo ja już chyba wskoczyłem wszystkie skrzynki, jakie są na mapie.
Ale czemu ja nie mogę dalej otworzyć tej skrzynki?
Dlaczego? Nie wiem.
No tutaj, a, bo tych jeszcze trzeba pokonać.
Nie, nie musisz pokonywać, szczerze powiedziawszy.
To jak ja bym miał otworzyć?
Kwadrat przynajmniej na konsoli trzeba wcisnąć i przytrzymać.
Nie, nie można, nie można.
A może ona jest otwarta już?
No to może?
Kto padł? Ktoś padł.
Jest otwarte, bo mnie otwieraliśmy.
Nie, ona jest zamknięta chyba.
A nie, dobra.
Ona jest zamknięta, Wiki?
Odnowiła. No nie da się jeszcze jej otworzyć.
A, no to ja na nią czekam, to jest moja.
A, bo trzeba najpierw przekaźniki zrobić.
Nie wiem, co to jest.
U góry na mapie masz taki wskaźnik, widzisz? Pomarańczowy i tam jest do zrobienia misja. Najpierw.
Nie chcesz coś z tego zrobić?
No to ja już lecę, bo trzeba przyspieszyć, bo odcinek będzie trwał miesiąc. Dobra, to ja lecę tam zrobić misję i zaraz będziecie wymienić następną. Tam, gdzie jesteście.
A teraz gram z tych pistoletów.
Okej.
A bo jak jakiś talizman dostałem fajny. Ej, Tojfelus, no?
Niebieski może. Z miłą chęcią się wymienię. Liczyłem na broń.
Mogę ci zaznaczyć jaki.
Liczyłem. Dobra, czekajcie, jeszcze mam tutaj chwilę.
On tak wygląda, Tojfelus. Nie wiem, czy widzisz, ale
Widzę. A.
No jak mi dasz 8 talizmanów, to możemy coś pomyśleć.
Kurczę, zawinąłem się na skrzynce. Czekajcie, gdzie jest ten przekaźnik głupi?
A, to o tym.
Gdzie? Ej, ach, tu to jest, dobra, okej. Dobra, zaraz zrobię zadanie, spokojnie.
No ten odcinek będzie trwał wiek, jak tak będziemy grali.
No bo ja nie grałem na... Dobra, tam powinno się u was ten...
No?
U was zaraz będziecie mieli misję do zrobienia następną.
Myślę? No, musimy zrobić. Podzielimy się, Wiktoria, tą skrzynką.
Pokonać trzeba Tytana.
No.
No to gdzie jest to tam?
Trzeba znaleźć to.
On jest na mapie.
A tam chyba.
Idźcie tam, gdzie na moście jest, gdzie pokazuje ten znacznik pomarańczowy u góry.
Albo... Biorę wszystkie moce, bijemy. Ojej, on chyba mocny jest, Wiktoria. A nie, on jest słaby. Zaraz zobaczy się mojego skilla z normalnego Fortnite'a. Patrzcie! Ej, ale chyba łowca jest chwilowo najlepszym dla mnie.
Okej, każdy wiesz, ja lubię grać strzeliwanką.
Bo on ogółem mega grappler mi się podoba. Że ma grappler. Bo ja ogółem robię tak, że jak on na mnie leci ten tytan, to ja załóżmy mogę uciekać. Ła!
Biję go. Uważaj, Wiktoria. To za Wolotkiewicza! Szybkie leczenie.
Głowę celujcie jakby co.
Celuję. Jakby coś to i Felusa my się podzieliliśmy z Wiktorią nagrodą.
Nie ma problemu.
Czyli tamta skrzynka się otworzy, jak ten tytan dednie.
Pewnie tak.
Tacie, bo ja dostałem, on ma dużo HP jeszcze, czy nie?
No, nad głową ma przecież.
No wiem, tylko odszedłem daleko.
Nie, już ma końcówkę.
A ma zero. A ma chyba serio zero. Tak.
Dobra, padł. Teraz się pojawi skrzynka na moście. I to jest koniec No tu jest skrzynka.
Na moście? A co?
O, sztyleciki były.
Ej, ale to Tojfelus, my mieliśmy się podzielić z Wiktorią nagrodą.
No dobra, koniec misji. Także jak wiecie, może wypaść coś.
Ale teraz chcę coś wziąć.
Poczekaj, coś epickiego.
To ty weź resztę.
Mi wypadł gadżet.
Co? Dobra, ja oddaję.
Weź resztę.
Dobra.
I mamy sztyleciki po raz pierwszy.
Mogłem wziąć to wszystko, czy mam ci coś oddać?
Weź wszystko.
Dara.
No to wziąłem.
Ja kończę, bo to i tak trwało długo.
Jeszcze tu coś zostało.
Jak wam się podobało i chcecie kiedyś wpaść, pograć z nami Expedition. Rzadko gramy, ale jak widać jest zabawa. Batman grał pierwszy raz, bardzo dobrze mu poszło i się świetnie bawił, prawda, Batman?
No fajnie.
Siema, jestem.
O, Wolo wrócił, a my wychodzimy.
O!
Na razie.
A.